Hello, hello, tutaj Biologia na Fazie. Witam w odcinku o makro i mikroelementach. Czemu makro i mikroelementy nazywają się tak? Makroelementy nazywa się tak, ponieważ są to pierwiastki, składniki odżywcze, których organizm potrzebuje w dużych ilościach. Natomiast mikroelementy są potrzebne w mniejszych ilościach. Taka ciekawostka, że słowo makro jest to greckie słowo oznaczające wielki bądź duży. Również makroelementy są tłuszczami, węglami oraz białkami. Natomiast mikroelementy składają się z minerałów oraz witamin. Pierwiastki biogenne. W makroelementach są pierwiastki biogenne. Są to pierwiastki stanowiące główny składnik związków organicznych. Węgiel jest oznaczany literką C. Jest on szkieletem do budowy wszystkich związków organicznych. Tlen O. Podstawa wszystkich związków organicznych oraz pełni on, on rolę w oddychaniu tlenowym. Azot, literka N. Jest on składnikiem białek, grupa aminowa N H dwa oraz jest składnikiem kwasów nukleinowych. Jego niedobory mogą skutkować zaburzeniami metabolicznymi związanymi z niedoborem białek oraz za- zahamowaniem wzrostu. Siarka S. Jest on składnikiem keratyny, czyli białka budującego włosy, skórę i paznokcie. Jest składnikiem koenzymu A. Niedobory siarki mogą skutkować pogorszeniem stanu skóry, włosów oraz paznokci. Fosfor P. Jest on składnikiem szkieletu oraz jest składnikiem fosfolipidów, fosfoprotein oraz kwasów nukleinowych. Jego niedobory mogą zniekształcać i zwiększać łamliwość kości. Wapń C A. Wapń jest składnikiem kości i zębów, jest on niezbędny do funkcjonowania komórek nerwowych i mięśniowych. Bierze udział w krzepnięciu krwi oraz jest składnikiem ściany komórkowej u roślin. Jego niedobory mogą skutkować krzywicą, osteoporozą, próchnicą zębów, zaburzeniem krzepnięciem krwi, drgawkami i silnymi skurczami mięśni. Magnez M G. Magnez jest niezbędny do prawidłowego działania komórek mięśniowych i nerwowych. Jest on aktywatorem wielu enzymów oraz jest składnikiem chlorofilu. Jego niedobory mogą skutkować zwiększeniem pobudliwości komórek mięśniowych oraz zaburzeniami rytmu serca. Pracy serca. <laughs> Potas K. Bierze udział w przewodzeniu impulsów. Wpływa on na skurcze mięśni, jest ważnym składnikiem płynów ustrojowych, jest aktywatorem wielu enzymów oraz wpływa na uwodnienie komórek. Jego niedobory mogą powodować zaburzenia rytmu pracy serca oraz osłabienie mięśni. Sód N A. Sód bierze udział w przewodzeniu impulsów nerwowych i jest ważnym składnikiem płynów ustrojowych. Jego niedobory mogą powodować utratę pobudliwości komórek nerwowych. Chlor C L. Odpowiada on za równowagę wodno-mineralną oraz wchodzi w skład kwasu solnego, czyli składnika soku żołądkowego. Jego niedobory mogą prowadzić do zaburzeń trawienia oraz zaburzeń gospodarki wodno-mineralnej. Wchodzimy teraz w mikroelementy. W mikroelementach pierwszym jest żelazo, Fe. Jest on składnikiem białek złożonych, między innymi transportujących tlen, hemoglobinę lub magazynujących go mio- mioglobinę. Wchodzi w skład wielu enzymów, między innymi biorących udział w fotosyntezie i oddychaniu tlenowym. Jego niedobory mogą powodować osłabienie i niedokrwistość, zaburzenia rytmu pracy serca oraz zakłócenie procesu oddychania komórkowego. Jod I. Jest to składnik hormonów tarczycy. Jego niedobory mogą skutkować powiększeniem tarczycy, czyli woli, oraz niedorozwój umysłowy. Fluor F. Buduje on kości oraz wchodzi w skład szkliwa zębów. Jego niedobory mogą powodować nawet próchnicę. Okej, okej. Przechodzimy teraz do zadań. Zawsze spróbujcie pomyśleć na początku i później odpowiemy sobie razem na zadania. Okej, do zadania pierwszego odpowiedzi brzmią następująco. Niedobór jodu prowadzi do obniżenia tempa metabolizmu w organizmie na skutek zmniejszenia wydzielania hormonów tarczycy. W zadaniu drugim zadanie brz- powinno brzmieć następująco. W sensie akurat w tym zadaniu oczywiście odpowiedzi mogą się zmieniać, ale to jest jedna z możliwych odpowiedzi. Osoby stosujące taką dietę nie dostarczają odpowiednich ilości jodu do organizmu, ze względu na fakt, że spożywają ograniczone ilości soli jodowanej oraz wykluczają produkty pochodzenia zwierzęcego, które są bogate w jod. Dodatkowo spożywając potrawy roślinne zawierające między innymi warzywa kapustne lub nasiona roślin strączkowych, dostarczają sobie także glikozydy, które ograniczają wykorzystanie jodu zawartego w diecie, co tylko nasila efekt niedoboru jodu w organizmie. W skład enzymów biorących udział w procesie oddychania komórkowego wchodzi Żelazo. Okej, czego niedobór powoduje utratę pobudliwości komórek? Sodu. Okej, zawsze w reklamie serków Danio zaznaczali, co jest odpowiedzialne za dobre kości, mocne kości. No i co było tam? Wap. Okej, na dzisiaj to koniec. Dziękuję Wam, moi drodzy, mili pisiaczki, za ten odcinek biologii. Mam nadzieję, że miło Wam się mnie słuchało i do zobaczenia. See ya! Biologia na fazie misiaczki.